I coś tu widzę, słuchajcie. Coś tu jest. No witam wszystkich. Widzicie, co się dzieje. Także witam z środka samochodu. Przyjechałem na to jeziorko, co miałem ostatnio tutaj przyjechać. Ale pełno samochodów. I krępacja była trochę. Zresztą krępacja. No nie będę komuś rzucał pod wędką, pod tym neodymem, nie? A na wykrywacz dzisiaj jest po prostu fatalnie. Raz, że nie ma gdzie iść, bo popatrzcie, pola takie. W lasku mokro, deszcz pada dzisiaj, jest fatalnie po prostu. Ale nie dla mnie, dla mnie to tam pogoda się taka w ogóle nie sprawia mi, że tak powiem, problemu, nie? Porzucać magnesem można, zobaczymy, czy coś wyjdzie. Oczywiście, jeżeli nikogo nie ma. Bo jak ktoś jest, to nie wiem, cofkę robię i... No właśnie, i co? Także nie tracę czasu, gumiaki, lecę, zakładam i lecę właśnie. Słuchajcie, wygląda na to, że jestem sam. Strasznie wieje. Są ślady, że ktoś był, bo widziałem ślady po kołach od jakiegoś motoru. Ale co tam? Ruszam, nie? Do pierwszego rzutu. Pierwszy fant. Kapsel. Mamy drugi. Nie wiem, czy mnie dobrze słychać, bo jest ta obudowa założona. Wodoszczelna. Także lecimy.
Pierwsze jakieś akcesorium wędkarskie. Widzicie? O. O. Dobra, lecimy dalej. Piękny rzut. Woda ciepła w ogóle. Słuchajcie, leje jak nie wiem. Nie wiem, czy mnie słychać w ogóle dobrze. Po prostu jestem mokry. Ale zabawa jest fajna. Jest ciepło poza tym. Idę w inne miejsce. Jeszcze porzucam, bo tam nic nie ma. Tyle rzucam i rzucam i nic. Także zobaczymy tutaj, co się dzieje. O, tutaj. Ale leje, kurde. Ach, czy ja tu zejdę? Zejdę. Po prostu leje. Ale pogoda, powiem wam, tragedia. No ale właśnie dlatego nikogo nie ma. Może jakiś grzybiarz prędzej. Z brzegu leżało. Ale leje. A, był śnieg. Będzie i deszcz. Nie ma o czym gadać przy tym ciągnięciu. Dopóki nie wyciągnę, to fanta nie widać. Jak wyciągnę w ogóle. Coś. I tym razem nie mam nic. Hop! Słuchajcie, jest pierwsza blacha tym razem. Się udało. Ale stara. Jest zajechana. O. Ale widać. No. Pierwsza blaszka. Dobra.
Ciągnę, ciągnę, a tu pada, pada. Ale pogoda, tragedia. Tragedia. I coś tu widzę, słuchajcie. Coś tu jest. Taka blacha długa. O. O. Jeszcze się domyje, coś będzie widać. Kurde. Dobra. No i się będę szykował na to jakiś worek. Chociaż w sumie mam worek. Ale leje. Sławny woreczek. Spodnie mokre. Nie wiem, jak to widać. Tu o, jest pierwszy kolczyk. Ten kolczyk mówię. Haczyk z ołowiem. No. Gdzieś go tutaj podłożę. Pierwszy haczyk, słabo, słabo na razie. Ach, o kurde, to był rzut. To był rzut. Stwierdzam od razu, że mam linkę za krótką. Zaczepiła mi się za... Że mam linkę tą za krótką. Ja mam 10, a tu przynajmniej z 20 metrów. Przydałaby się. O, to jest dobry rzut. I ciągniemy. Leje po prostu. Ale przygoda to przygoda, słuchajcie. Wyprawa to wyprawa jest. O, jest jakiś kotlet mały. Jak to Zbir mówi. O, to bardziej placek. Dobra, haczyk idzie na placek. Kurde, schowała mi kamera. Dobra. Leci. O, super. I włączam się, bo kolejny zauważyłem fant wędkarski. O, proszę bardzo. Jest.
Jest kolejny. Tam jest takie miejsce podwodna, jakaś wysepka taka. Jest kamieni, czuję pełno jak ciągnę. Tam są zaczepy. Więc lutuję w to miejsce. O, gdzieś tam właśnie. I ciągniemy. Tym razem komuś się haczyk zerwał. Dosłownie się urwał. Z tego widzicie, tam są zaczepy właśnie, jak mówiłem. I tam rzucamy. I ciągniemy. Nie wiem, jaki będzie dźwięk przez tą osłonę, bo to wiem, że kiszka jest. A tu fajnie tak ptaki śpiewają. Żaby gdzieś się rechocą. Czy rechoczą. Co my tu mamy? Nic nie mamy. I kolejna stara blacha. Taka mała. Ale kurde, to się przykleja. Powiem wam nieźle. Strasznie skorodowana. Dobra. Kurde, woda wydaje się tak ciepła. Ale pewnie nie jest, tylko w otoczeniu jest zimne. O. I takie coś mamy. Proszę. Będzie na śmieci będzie. Ale mokro, kurde. Powiem wam, cały mokry jestem. Żona mówiła, gdzie ty wariat idziesz? No chyba miała rację trochę. Powiem wam, że jakby było ciepło, słońce, to by było nawet fajnie tak porzucać. Zaczynam odczuwać skutki chłodu, bo jednak wieje, a ja jestem mokry. O, piękny rzut. Stary jakiś podkład wąskotorowy tu wystaje. Jeszcze gwóźdź jest tam na nim, a u mnie, patrzcie się, też gwóźdź. O, jeszcze coś jest. Ale mam kurde branie teraz, patrzcie się. Gwóźdź i blaszka. Kurde, ale leje. Kurde. To nie są łatwe sprawy, powiem wam. To się trzeba przyzwyczaić do tego.
O, jeszcze coś tu jest. Na razie to odukładam w miejsce. A jeszcze nie wiem, czy ja po prostu źle nie zacząłem w taką pogodę, żeby się nie zniechęcić. Ale mnie to ciężko. W ogóle palce, co się dzieje. Dobra, także rzucam. To tam, że leje. Kapie ze mnie już jak z mokrej miotły. Ale czasem człowiek musi zmoknąć, musi poczuć, kurde, tą naturę. Jaka ona jest, a nie się kisić w domu. Słuchajcie, bo to nie ma sensu. Żyje się raz, kurde. Ja po prostu uwielbiam. O, słuchajcie. Żywo. Kolejna blacha jest. O. No ale to ciężko oderwać, powiem. Kurde, jakieś dobre miejsce trafiłem. Więc rzucam jeszcze raz. Tam widocznie są zaczepy. Także tak jak mówię, trzeba wychodzić z domu. Trzeba czymś się zająć, kurczę. I nawet jak tak leje, warto się przejść, zobaczyć, jak ten świat wygląda, jak ptaki śpiewają, jak wiosna się obudziła do życia. Tym razem co? Tym razem nic. Naprawdę za krótką linkę mam. Ale to się już niedługo zmieni. O, tyle, aż na wyciągnięcie ręki. Właśnie magnes sobie poszedł z linką. Po prostu. <laughs> Ja pierdzielę. Kurde, może jakimś kołkiem to wyciągnę jeszcze. Ale numer.
Po prostu się wyśliznęło z ręki. Po magnesowaniu, po neodymowaniu już, kurde. Nara. Słuchajcie, sytuację może jeszcze uratować ten mały magnesik. Taki, co ja synowi dawałem. Właśnie wpadłem na pomysł, żeby spróbować tu wyłowić, kurczę. I będę próbował, może akurat złapię, może samą linkę złapię chociaż. W sensie, że linka się zaczepi gdzieś jakoś. Albo trafię w magnes, no to wtedy by się fajnie przyczepił. Magnes w magnes. Albo by się odepchnął, nie wiem, kurde. Spróbujemy. Jak coś, to dam znać. Słuchajcie, akcja jest na żywo. Patrzcie. Kurde. Zastosowałem tą śrubę z tego podkładu. I śruba mi złapała. Jest, kurde. Ale numer. Tą śrubę tutaj z tego podkładu wyjąłem. I tym sposobem, kurde, udało się. Udało się, zaraz zobaczymy. Czy się udało. Udało się, bo czuję ciężar. Ale numer, ale kurde, strata by była. Szkoda magnesu, kurde, nie wiem ile on, nie pamiętam już ile kosztował. Może coś ma jeszcze. Przy okazji tego rzutu nie było nic. Słuchajcie, ja jestem przemoknięty, że tak powiem, do kości, do białej kości, kurde. I będę się zwijał, nie? Magnesik uratował to. Bo już normalnie jest masakra, powiem wam. Jeżeli chodzi o to właśnie, jak mi mokro jest. Było to co było, tam za wiele nie było tych fantów wędkarskich, liczyłem trochę na więcej. Kurde, ta linka to długa, może przyspieszę to trochę. No, także jak przed chwilą powiedziałem już, zwijam się, także było to co było, nie? Do mistrzów neodymowania, zwanego jako Dario, to mi jeszcze daleko. Ale powiem wam, że fajna zabawa naprawdę, także polecam każdemu. Tutaj skarbów oczywiście się nie wydobywa, zabytków, także takie śmieci jak najbardziej można nad jeziorkiem, ale nie w taką pogodę, to nie polecam. Także pozdrawiam wszystkich. Mam nadzieję, że wyjdzie z tego film. I tradycyjnie do następnego. Cześć!